Dzisiaj ruszamy do Elvas, miasta, które na początku wygląda całkiem niepozornie, ale chwilę później stajemy przed jednym z najbardziej spektakularnych akweduktów, jakie widzieliśmy. A kiedy wchodzimy za mury miasta, odkrywamy klimatyczne stare uliczki i zameczek. A na koniec czeka jeszcze forteca, która z góry ma kształt gwiazdy. Zapraszamy.
W kierunku świata nasze drogi, w kierunku świata nasze drogi.
Dziś kolejna piękna pogoda, kolejny piękny dzień, więc żeby nie tracić czasu, a jest weekend, to co? Jedziemy na kolejną wycieczkę. Kochanie, gdzie jedziemy?
Do Elvas.
Elvas?
Elvas.
Elvas, Elvas, LVAS się ten, LVAS się pisze. Jest to miasto, które jest oddalone około ponad dwie z hakiem godzinki od miejscowości, gdzie mieszkamy. Jest to miasto, które też jest wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO, a raczej jego chyba mury obronne, jeśli dobrze kojarzę. I to miasto wygląda, kochani, z tymi murami, jak tam widziałem przynajmniej na zdjęciach, jak taka gwiazda pięciokątna, więc jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. A pięcioramienna, tak, pięcioramienna. Kochani, dotarliśmy do miasta Elvas, Elvas, jakoś tak pewnie się to wymawia. Pierwszą rzeczą, od którego zaczęliśmy swój przystanek, będzie miejski akwedukt, który jest jednym z najlepiej zachowanych w Europie. Tak sobie myślę, tak czytaliśmy po drodze, no mówię spoko, pewnie jakiś tam akwedukcik, ale powiem wam szczerze, jak patrzę na niego, zobaczcie sami, no to robi wrażenie. Robi wrażenie, on się ciągnie na kilka kilometrów, ale ten akurat tutaj kawałek, no wygląda potężnie. Ja to bym z chęcią wszedł sobie <laughs> na któreś to okienko, ale tam nie ma wejścia. Idziemy przejść przez to po prostu?
No.
No. Jest. Jest duży. Duży, co?
O, to kogo
No. Się ciągnie z tej strony trochę inna kolorystyka jakby. To wszystko parkingi. Nie no, ekstra.
Na 8 km ciągnie się ten akwedukt. A?
Przeszło 300 okienek.
Okej. Normalnie się pod nim przejeżdża.
Wjeżdżamy chyba na zamek. Fortyfikacje.
Nie wiem, czy tu jeździć można. Patrz, tylko czy samochody.
Mhm. No ładnie, ładnie. Objechaliśmy przez te fortyfikacje, mury obronne tego miasta.
Kochani, z akweduktu podjechaliśmy sobie tutaj bliżej zamku. To było stamtąd to ponad 20-30 minut spaceru, tylko że pod górkę.
Ale fajnie się jechało, wjeżdżaliśmy przez mury obronne, takie wjazdy, stare bramy.
No.
Klimatycznie. I była nawet fosa.
Tak. Co było?
Na początku była fosa sucha.
A ja nie zauważyłem, bo...
I był taki opuszczany most, drzwi, nie wiem, jak to się nazywa.
Okej. No takie wrota, ten most opuszczany.
Bo to jest miasto, tak, jest to miasto forteca. Projekt architekta niderlandzkiego.
Okej. No i tak sobie wylądowaliśmy tutaj. Powiem wam, jakie jest tutaj właśnie widać już kawałki od wieżyczek, zamku. Idziemy teraz do katedry się będziemy kierować, bo potem zostanie nam zamek. Podobno tutaj właśnie Gosia wyczytała, że... O, dzwony, tak? Gosia wyczytała, że między tymi wszystkimi atrakcjami to jest tak, można pół godzinki sobie pochodzić.
I co o zamku wam powiem od razu. Potem będziemy sobie robić różne nagrania. Bardzo dużo negatywnych komentarzy na temat zamku, że to co prawda kosztuje 3 euro. Słuchajcie, 3 euro, czyli no ile tam? 12 zł, niech będzie do 14 max, zależy jak kurs stoi. Ale <laughs> że nie warto nawet tych 3 euro wydawać, bo tam jest na jedną wieżyczkę kawałek muru się wchodzi i koniec. Że nie ma. I powiem wam, że przed chwilą sobie robiłem ujęcia z drona, latałem sobie tutaj dronem i podleciałem sobie na ten zamek i faktycznie, no bieda, straszna bieda wygląda ten zamek. I tam u nas w tej Sesimbrze, gdzie mieszkamy, to ten zamek lepiej wyglądał. A teraz idziemy sobie właśnie tutaj do katedry, w stronę katedry. Ja mam wrażenie, że w tej Portugalii kościołów, katedr, zamków, wszystkiego to tak jak w Polsce kościołów, że co gminę można jakiś zabytkowy kościół spotkać z jakiegoś XVIII, XIX wieku. Więc tego tu też jest dużo, tylko no wiadomo, inne budownictwo troszkę to inaczej wygląda. Ale bardzo często to występuje. No. Już przestało na mnie robić jakieś takie większe wrażenie. Tylko martwi mnie jedno. Idziemy z górki, a trzeba będzie teraz za chwilę podpiłować pod tą górkę. Na co trzeba uważać, Dawidku?
Na kałuży.
Na kałużę? Dobrze. Musimy uważać na kałużę. Dużym plusem jest na pewno, że dzisiaj jest ładna pogoda. Słonecznie, ale momentami to już aż gorąco się robi. Zobaczymy, czy będzie można wbić do tej katedry. Jest niedziela. Nie chciałbym się na jakąś mszę wbijać. To jest jakiś... O, Elvas. Możemy sobie tam zrobić zdjęcie. Tak, to jest katedra. No dobrze, zobaczymy. Jest ona zamknięta, więc nie wbijemy. No. Jeśli chodzi...
Plaza de Republica.
Tak? Okej.
Centralny plac tej miejscowości. Katedra. Standardowo jak w tamtych czasach budowano średniowiecza.
No.
Ale ładna kostka. Wzór.
To nie kostka, to kamyczki nawet takie małe.
No, kamyczki.
Wzory pokładane. Ładna. Robi wrażenie, jest godzina druga, jak widać, nawet zegar na niej tutaj jest, więc spoko. Chodźcie, tam podjedziemy. Takie można ujęcie ładne zrobić tutaj sobie, ale fajne zdjęcie na tle katedry będzie.
Chłopaki zafascynowani, bo zrobił się jakiś zlot motorów. Tutaj po tym, nie, to jest ratusz jakiś. Więc tak, fajne. O, motory. Brum, brum. Kolejny dobry powód do treningu. No chyba tak, bo będziemy schodzić teraz cały czas w dół, bo tam nasza piękna mapa pokazuje, że właśnie jesteśmy tu. Więc sobie wymyśliliśmy, że pójdziemy do murów, a potem murami wzdłuż w koło, bo tu gdzieś mamy samochód. Więc tam będzie pod górę, a tam będzie cały czas dół. Więc jak się zejdzie w dół, no to trzeba wrócić będzie do góry. No i no co brzmi? Jak znowu kolejne ćwiczenie nóg. Kochanie, jesteś gotowa?
Tak.
Wziąć od ciebie Kacpra?
Nie.
Nie.
Weź Dawida.
Dawida może, tak myślałem. Chodź, Dawid!
Są takie kółka.
No. Takie są tu narysowane. No. Widzę.
To Pawła.
Chyba doszliśmy do murów już. Chyba doszliśmy do tych murów. Tam widać.
Parking. Kolejny. Przy murach.
No. Ale ciekawe, czy tam można wejść na te mury.
Przechodzi te taki.
Przez parking na mur. Opa, czekajcie, zobaczymy. O. No dobra, i jesteśmy na murze. No i tu już trochę lepiej. Tam jest jakiś zamek albo coś. Gdzie?
Mama, chodź!
<laughs>
Ty na tym?
Tu są te mury właśnie, widać.
Tak to się dzieje, jak się wypowie. Mówię, nie.
To daleko.
No. Nawet stadion widać, zobacz, tam w piłkę grają.
Tego gdzie?
Oj, tam już nie zejdziemy.
To. Co robimy teraz?
Co zrobimy teraz? Nie mam bladego pojęcia. Tutaj widać, kochani, tam to jest stare miasto. Tutaj widać wokół stare mury, boiska piłkarskie.
O, ty!
Tutaj widać jakieś stare... Zobaczcie tam, co stoi.
Ja się tam.
Co to jest tam? Czołgi.
Tuki.
Czołgi stoją.
Tak.
Widać tą suchą fosę.
Chodź.
Tu stoją czołgi, ale numer.
Tutaj, ale takie pozostawione w ogóle. Te czołgi. Ale numer. To już mamy, widać, że wyżej troszkę jesteśmy.
Tak. A ja mam na to.
Okej.
Mama.
Idziemy spacerkiem, wszystko zamknięte, bo mają tutaj przerwę, siestę. Tym bardziej, że jest niedziela. Ale no nie przyjechaliśmy tu na zakupy. Kawiarenki tam są przy centrum otwarte, więc jakiegoś tosta, kawę można sobie zamówić. O, a sobie tak pospacerujemy. A widzicie, kochani, nagrałem było widać te czołgi porzucone, a one może nie są do końca porzucone, ponieważ przed nami zaczyna się Muzeum Wojskowe. Więc pewnie było część jakiejś wystawy, ale z murów było to ciekawe.
Tata widzi.
No właśnie, to jest Muzeum Wojskowe i tam były już porzucone czołgi. No i tak to było. A tutaj mamy następny sakralny obiekt. Nie chcę już nie nazywać, czy to jest kościół, katedra, bo to ja już nigdy nie rozpoznaję. <laughs> Patrzcie, można?
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. O, mama widzi to tam tu.
Lekki czołg o nazwie Stewart.
Tata jajo.
To jest ten kościół, co przed chwilą z tyłu widzieliśmy. Chodź, zobaczymy, czy...
Tam
Cicho, po cichu. Chodź, zobaczymy. Wszystko. Jakaś zachrystia chyba. Nie wiem, gdzie ja wszedłem, ale... O. A ten? Czekajcie.
Ale zapach intensywny takiego już drewna, takiego już podgniłego. Wszędzie tutaj, kochani, w mieście możemy zobaczyć sobie kierunkowskazy w stronę Hiszpanii, Espania, z różnych stron, ponieważ jesteśmy zaledwie chyba 10 km, 16 km, coś takiego. No niecałe 20 km od granicy hiszpańskiej. Ciekawe, czy da się przejść tędy, czy my idziemy tak na dziko do kogoś chaty. Ale ładne drzewko. Ej, tu się już chyba zapędziliśmy. Oj. Dobra, tu się nie da przejść nigdzie. Ja wam pokażę właśnie, jakie znaki, symbole Gosia zauważyła. Że ten krzyż jest z takim właśnie kilofem, to jest chyba kilofem, a na górze jest właśnie rycerz z jakiegoś zakonu.
Uciekł.
Ciekawe. Dobre, dobre, dobrze przyuważone.
Chodź.
Tam rycerze są, no.
No chodź.
Widzisz, kotek, następny kotek jest, tak?
Tutaj
No, poszedł sobie. A tam na górze jest zamek. Więc mówiłem, że dojdziemy do momentu, w którym będziemy musieli... O, zobaczcie, jaki widok fajny.
Dawid, przyspiesz.
widziałem.
Właśnie przez takie bramy tutaj się wjeżdża do miasta. Oni tu, kochani, trąbią jak jadą, czyli wiemy, że jak będziemy wyjeżdżać, to trąbimy, żeby tu się nikt ze sobą nie zderzył.
Idź, tata, poczekaj, pójdziesz się napić. Mi też jest gorąco, wiesz?
Ja już zgrzany, powiem wam, znowu pod górę wchodzić. Dobrze, trzeba kondycję sobie wyrabiać. Ale właśnie rozmawialiśmy z Gosią, tak patrząc na to wszystko, że <laughs> nie wygram. Powiem wam, że już nie robi na nas to takiego wrażenia, jakbyśmy byli, nie wiem, może pierwszy raz, bo jakby ktoś był pierwszy raz, to mogłoby dobre wrażenie robić. Ale dalej uważam, że jest bardzo klimatycznie, żeby nie było, że hejtuję. No i udało nam się. Udało nam się. O! I tata chyba się wbije do kościoła, do katedry.
Zobaczcie. Zobaczcie, ołtarze. Tam są na górze. Ej, popilnuj Kaspra, jeszcze jedno zobaczę. Tutaj ładnie zobacz, tam balkonik jaki jest.
No.
Zobacz, tu pójdziemy, tu staniemy sobie i stoimy. O, i nie idziemy.
To?
Tam jest zamek. Tam zamek jest ten.
Tylko nie wiedzieliśmy, że tutaj tym wąską drogą to można zjechać.
Chodź, chodź Dawid, na tym drugim murku pójdziemy. Tu pójdziemy, dobra? Po tym murku, ale powolutku. O, uwaga. Opa. No, z tej strony idź. A ja pójdę ten. Dobrze, ale poczekaj na tatę.
Tutaj nie można. Ja.
Ej, tu jest zamek. Ej, do zamku samego to można wejść chyba tutaj. Tylko te na górze te wieże, tak? Kosztują.
A tak.
Nie ma.
Koral Cerveza. U nas były lody koral.
Tata.
No, śmiało, malutki.
Czekaj, poczekaj.
Czekaj na tatę, daj.
Ładny widok w ogóle. No ja się nie dziwię, że na takich górkach montowali sobie zamki.
Chcesz wejść do mnie?
Tu mamy ten zameczek.
A może nie wiem.
Podoba ci się takie chodzenie po murku?
Tak, o, tu taki.
Fajnie. No.
Mi podoba mi
No dobra, chodź do taty, już idziemy do zamku.
tego.
A, no bo tu jest otwarte. Chodź, zobaczymy, co tu jest. No. UNESCO. I zobaczmy, co tutaj jest. To jest Elvas Castle. Chodźmy. Czyli on jeszcze starszy musi być. No tak, no tam na górę można sobie pochodzić po tych murkach, ale już z wózkiem z Kacprem nie będziemy tego robić. Ale ładny taki.
No zamek.
Mały zamek, ale jakbyś miał dla siebie i rodziny swojej tylko, to byś powiedział, że jest wystarczający.
No. To prawda.
Tu nowsza część, ale tam schody. No dobra. Cześć. No i tyle, jeśli chodzi o naszą wycieczkę do Elvas. Musimy to zobaczyć, jak to się czyta, ale po swojemu. Do Elvas. Spoko. Warto przyjechać, zobaczyć sobie, pochodzić klimatycznie, tak jak na przykład te <laughs> uliczki małe. A tobie jak się to podobało?
Taki przyjemny spacer.
Stare miasto i fortyfikacje.
Akwedukt.
Akwedukt. Chyba największe wrażenie na mnie zrobił.
Okej. No. No i tyle. Jedziemy jeszcze do tych fortów obok zobaczyć. I będziemy wracać do domku. 2 godziny przed nami. A za autostradę jeszcze nie powiedziałem wam, w jednym kierunku zapłaciliśmy 18 euro, więc też jest jakiś wydatek, no ale tutaj nic nie zapłaciliśmy, więc coś za coś.
Ludzie idą.
Tu jest miejsce na wymijanie się chyba.
Fosa, sucha. Tak więc żegnamy się ze starym miastem Elvas. Tutaj, co ciekawe, były systemy suchych fos. I projekt tego miasteczka i tej fortyfikacji jest autorstwa niderlandzkiego architekta.
No i to jest jeden z te fosy są największe, czy jedne z największych fosy?
Jedne z największych takich fortyfikacji, które się zachowały w tym stanie w Europie.
Kochani, pomyliłem się, jak wam mówiłem wcześniej, że jedziemy do Elvas, że jest tam taki mur obronny w kształcie pięcioramiennej gwiazdy. To tak naprawdę to nie w Elvas, tylko tutaj w tym Fort da Graca, chyba Grasa, czy jakoś tak. To właśnie gdzie tu podjechaliśmy, jest właśnie ten taki mur w kształcie gwiazdy, no trochę większy ramienny niż 5, jak widziałem z góry, więc taka tylko poprawka z mojej strony, ale zobaczcie też, jaki tam się piękny widok z tego tutaj właśnie można tutaj zobaczyć sobie. Naprawdę, naprawdę ładny ten akwedukt, który tam idzie. Piękne, piękna sprawa.
Postanowiliśmy, kochani, że tu nie wejdziemy, bo chcesz iść tam?
Nie.
Nie chcesz, zmęczony już jesteś? Tak, Kacperek też jest zmęczony. Więc to postanowiliśmy, kochani, że no dzieci nas proszą, żebyśmy nie wchodzili, żebyśmy już jechali. To trudno. Kiedy indziej. My jeszcze tu wrócimy do Portugalii, więc kiedy indziej sobie to zobaczymy. Takie coś na później. A już jedziemy do domku, bo są zmęczeni. I tyle. Tak fajny dzionek był.